Pierwszego grudnia, a to oznacza, że już można... Jest ultra ciemno, ale ja i tak mam dobry humor. Zaraz będę się zbierać, bo idziemy na lodowisko. Mamy taki bardziej rodzinny, można powiedzieć, dzień. W ogóle miałam się nie kręcić, wiem, mówiłam wam to w ostatnim vlogu, ale stwierdziłam, że a dobra, jednak niech będzie. Jak już coś takiego ciekawego dzisiaj w miarę robimy, to już to uwiecznimy na vlogmasie. Dzisiaj tylko nie będzie otwierania kalendarzy, no bo jak już mówiłam wcześniej, otworzyłam pierwsze okienko w listopadzie. <laughs> Nie mogę, że z tego się teraz będę tłumaczyć, ale tyle było komentarzy pod ostatnim vlogiem, że po prostu no muszę wam to pokazać, bo bardzo dużo osób napisało, że nie wiem, jaki telefon kupiłam, bo kupiłam niby ósemkę plus. Dupa prawda, ponieważ kupiłam siódemkę, jak już wcześniej mówiłam. Po prostu to jest obudowa, która jest bardzo podobna do tego, do tej ósemki. I nie, nie kupiłam ósemki, dlatego że po prostu nie chciałam szklanego tła. Koniec tematu. Śmiać mi się chce z wielkości moich łyżew, bo wyglądam jak jakieś takie małe... Ła, gdzie one są? Jakieś takie małe dziecko. Mam dwadzieścia lat. To mamusia to normalnie jak jakaś profesjonalistka normalnie figurowa.
Oczywiście.
Co nie? A ile razy ty w ogóle na nich jeździłaś?
Na tych łyżwach bardzo dużo.
Całą młodość.
Nie, to nie są z młodości łyżwy.
<laughs> Nie?
Nie.
Jak to nie?
No nie.
A nie, bo ty miałaś takie brązowe, ja pamiętam. Ja...
Brązowe, miałam białe, ale miałam za małe.
A, okej. No to coś mi się pomyliły fakty, ale no kur... A ja bym takie chciała, ale ja mało jeżdżę. Jezu, pierwszy raz mam tak, że ja długo jeżdżę, wiele lat, ale po prostu pierwszy raz weszłam w ciągu roku do, na lód i po prostu mam wrażenie, że ja się zaraz zabiję. Masakra. Ciocia, ale to było dla twojego syna.
Nie, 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 nie.
Ja nie umiem, ja nie umiem takich jak księżniczka na lodzie.
Pięknie. I poza na koniec. Wiedziałam.
Więc tak, pierwsze upadki już zaliczone. Upadki, bo potem jeszcze chyba z dwa razy się wywaliłam. Nie, ja nie wiem w ogóle, co to ma być, bo nigdy po prostu żadnych takich rzeczy nie zaliczałam. A tu proszę bardzo, za jednym razem. No cóż, każdemu się zdarza. E, teraz jesteśmy w domu, jeszcze byliśmy na chwilę w restauracji na ramenie, a teraz siedzi, siedzę sobie tutaj, odpoczywam, ponieważ znowu zaraz będziemy wychodzić, więc dzisiaj taki bardziej aktywny dzień. Przyszliśmy na odpalenie świateł, ludu a ludu. Teraz pijemy grzańca i jestem w szoku, bo to jest grzaniec jabłkowy. Mama, spotkasz się kiedyś z czymś takim?
Nie.
Ty to masz sok jabłkowy?
Ja mam, ja mam soczek dla kierowców i dla dzieci.
Bo, bo mama... A ja nie. I właśnie dziwnie smakuje, taki jakby ktoś dolał alkoholu do soku jabłkowego, dosłownie. Krasnal, co ty taki padnięty?
Ale się już nie dał.
Power mu spadł. Kolejny dzień, początek tygodnia, jednak stwierdziłam, że nagram vloga z dwóch dni. Właśnie teraz wyruszam do Warszawy, już pakuję moją walizkę w tym tygodniu. Tak, i trochę krócej będę, bo do czwartku. A w piątek już wyjeżdżam i nie mogę się tak doczekać. Pewnie w kolejnym vlogu wam powiem gdzie, co i jak. W ogóle nie wiem, z czego to wynika, bo zawsze, dosłownie zawsze w pociągu wyglądam okropnie, bo mi się nie chce do niego szykować. Dopiero jak przyjeżdżam do Warszawy, to się ogarniam już na uczelnię, bo dzisiaj mam zajęcia w ogóle na popołudnie. Szkoła y, niby dzienna, pozdrawiam. E, ale chociaż pasuje mi moja bluza, bo zawsze bluzę mam obszerną do futra, więc chociaż jest jakaś stylówka. <laughs> Żartuję. Teleportacja do Wawki, jak już widzicie, namalowałam sobie przed chwilą twarz. Zaraz będę lecieć, bo jak zwykle nie mam nic w lodówce, muszę zrobić jakieś zakupy na ten tydzień. Potem jadę na uczelnię, no i tak cały dzień mi w sumie zleci. Ale najpierw otwieramy jeszcze kalendarze adwentowe. W ogóle mówiłam, że w tym odcinku nie będzie kalendarzy, no ale jak widać dwa dni, więc już mogę kolejnego dnia po prostu otworzyć. <laughs> Biorę oba kalendarze. Jeszcze trzeci tam jest z herbatami, ale to potem będziemy patrzeć. Eee, I otwieram Revolution. Co my tu będziemy dzisiaj w nim mieć? Zaraz dwójka. Mam... Szminka jakaś będzie, bo widzę, że takie dosyć małe i w takim kształcie szminki. Ej, ład. Czy ja mam taką samą już, czy nie mam? Nie mam. Ej, ale fajnie, bo się postarali i zrobili inne kosmetyki niż w tamtym roku, bo ogólnie jeszcze nic... Znaczy jeszcze, no dwie, dwie rzeczy na razie wyjęłam, ale nic się jeszcze nie powtórzyło, więc dobrze. Ehm, zobaczymy na, zaraz, jak wygląda na ustach, mimo że już mam szminkę. A teraz jeszcze drugi kalendarz z tek- Technika.
Dwójeczka. Mam. Jakiś cień będzie. Bo taki kwadratowy. Aha, cień. Albo nie. To nie jest cień, to jest e, róż do policzków. To nawet jeszcze lepiej, bo ja lubię, lubię właśnie używać takich róży. Tak się prezentują oba kosmetyki. Mimo że pomadka ma bardzo ciemne opakowanie, jej swatch wcale nie jest jakiś mocny, to jest ten na górze. A róż to wydaje się być super również cieniem, ponieważ ma bardzo dobry pigment i wydaje mi się, że fajnie by wyglądał właśnie jako takie dopełnienie takiego, no, dziennego, ale troszkę mocniejszego makijażu. Tak jak myślałam, kolor jest ba- bardzo naturalny, ale mi się nawet podoba, bo właśnie wydaje się, jakbym w sumie nic nie miała na ustach, a są jednak one takie pełniejsze dzięki temu. Róż zaś okazał się strasznie mocny, ja już go zmazałam, ale przed chwilą go miałam na policzkach i był taki czerwony, więc zdecydowanie będzie lepszym cieniem do powiek. Dzisiaj drugi, więc kolejna herbatka. Cześć Kasia.
Cześć!
Słuchaj.
Pierwszy raz w Vlogmasie.
Ale słuchaj, no to szybko, już dopiero drugi vlogmas jest.
Dokładnie.
No. Słuchajcie, w ogóle starter na uczelnię, pozdrawiam. Sok e, mar marchewkowy i herbatka będzie. A po co komu jedzenie? Nie.
A ja mam wolne.
Ej, no właśnie. Ale nie, ja nie będę marudzić, bo słuchajcie, ja byłam na uczelni ostatnio dziesięć dni temu.
Dużo wolnego miała.
Jezus, ja już naprawdę chcę się uczyć, ja już po prostu pragnę tego. Ale jak widać, na mojej uczelni bardzo opornie to idzie, bo po prostu nie ma zajęć. A tak mi właśnie zwiewa autobus na uczelnię. Kurde, nie ma tak jak się spóźnić na zajęcia o szesnastej trzydzieści. I my ci mamy taki bilard kupić?
Tak, poproszę taki bilard. Będę usatysfakcjonowana, szczęśliwa.
Siema.
Ja po prostu... Kurde, nie mogę tego rozpakowywać.
<clears throat> Wymyśliłyśmy sobie z dziewczynami, że robimy sobie taką wigilię naszą wspólną z prezentami z tego, z Tigera. Jeszcze nie było losowania, ale już wiemy, co Oli mamy kupić.
Taki bilard, o, taki o, mini bilard.
Okej.
Tutaj składniki.
A będziesz sama w niego grała.
Ja będę partyjki codziennie strzelać, takie o. Takie partyjki będą.
Okej.
Psów. To dla Ali, a to dla Myszy.
A ty masz świra na punkcie tych psów, naprawdę.
Ty jesteś nienormalna.
Ty, a coś takiego jakbyś tej Ali założyła?
Wiesz co, mi się wydaje, że lepiej z tym noskiem, to by miała taki różowy nosek, oh my god.
Co to jest? To jest słodkie. To jest w miarę słodkie nawet.
Ja to chyba im kupię wręcz.
Ej, jak kochacie sushi, to możecie sobie kupić taką bombeczkę.
Mogę z ciebie.
A ja szukam, wiecie jakiej bombki?
Ej, zarąbiste to jest.
Wiesz, jakiej ja, Marta, bombki szukam?
Ja lubię tak, ja lubię sushi. Gdy zrobisz sobie nowe paznokcie.
Myślę, że to jest... To jest...
Jezu.
Wdrapać się.
Jezu, widziałam takie TikToki z tym. Widziałaś z tą rączką?
Nie.
Musisz zobaczyć, ja ci wyślę.
Nie, ale to wygląda takie...
I'm scared.
Mm.
Boże, to tańczy, ale nie umiem tego włączyć.
Ej, to widziałam nawet chyba ktoś sobie... Emilka, <laughs> zaczyna się robić dziwnie.
Ja pier...
Ja pierd...
To nie dzwoni. Myślałam, że nie ma żadnego dzwoneczka, nie?
Szkoda, myślałam, że to będzie dzwonić.
To powinno samo tańczyć, ten czubek powinien tak tańczyć i śpiewać świąteczne piosenki. Odnalazłam miłość swojego życia, nawet ma taki sam kolor włosów.
Ale trochę drogi jest, żeby zostać twoją miłością.
Miłość, miłość nie wybiera i się nie zanika.
Okej. Okej. Okay. Generalnie Ola weszła do Home and You i już z niego nie wyjdzie, bo każda plusz, każdy pluszak czy Mikołaj jest jej miłością.
A tu ma nawet bliźniaki.
Miałam zamiar kupić jakiś świąteczny sweter, ale nic się nie znalazło, więc weszłyśmy chociaż sobie do Douglasa i patrzcie, jakie to są piękne dekoracje. Znaczy nie dekoracje, tylko ogólnie takie rzeczy do łazienki świąteczne. Boże, jakie to wszystko jest piękne. Ja uwielbiam takie klimaty, a Ola to już w ogóle ona świruje mi tam. Ola, świrujesz, to nie? Może mało świąteczne, ale najbardziej jestem zauroczona po prostu tym płynem do kąpieli. On błyszczy i jest w kształcie diamentu. No, czyli to, co kobiety lubią najbardziej. Tam jest jeszcze taki szampan, też płyn do kąpieli. Przepiękne i różowe. Idziemy bardzo ładną teraz alejką. Jest...
Czuję się jak w Laponii, jakbym szła do Świętego Mikołaja.
Ale w ogóle bardzo ładnie jest ozdobiona cała Arkadia, ale kurczę, chciałyśmy zrobić jakieś...
Za wcześnie moim zdaniem.
Ej, bez przesady, ty! Przecież już ludzie mają w domach.
Ale to już, ale to już było bardzo dawno, w sensie te lampki.
No, jakoś od dwóch tygodni to jest.
No właśnie, no to połowa listopada.
No słuchaj, w Stanach to blogerki mają już dawno po, od, od początku listopada ozdobione.
Znaczy, ja, ja mówię, że za wcześnie, a sama na początku września patrzyłam na świąteczne rzeczy, więc trafiam, no to ja.
<laughs> No właśnie. No, ja chciałam kupić jakieś świąteczne swetry, coś tam, ale...
Wszystko to jest.
Hmm.
Nie ma.
By, znaczy były, ale mi się nie podobały. <laughs> Więc stwierdziłam, że co ja mam kupować takie, co mi się nie podobają.
No dokładnie.
Ej, a w ogóle to byłyśmy na uczelni, żeby nie było, bo ja wam nie pokazałam nic z uczelni i a ja, a ja byłam na niej, okej? Bo, bo wcześniej im mówiłam, że się spóźnię i może by pomyśleli teraz, że w końcu zrezygnowałam.
Była, była, potwierdzam.
Nie, nie, nie. Po prostu jest już teraz dosyć późno.
Tak, jak tam na aktorstwie ci idzie?
Ola! Przez ciebie ludzie myślą, że...
Ona naprawdę studiuje na aktorstwo i tak wam wmawia.
Nie.
Dobra, dobra.
Jezus Maria. Słuchajcie, przez to, że, że grałam w Misficie, przez to, że ta baba zaczęła wam wmawiać w jednym vlogu, że ja jestem na aktorstwie, bardzo dużo ludzi myśli, że ja naprawdę to aktorstwo studiuję, co jest bzdurą.
Nie tłumacz, ty, tylko w inny się tłumaczy. I bardzo dobrze, że uwierzyliście. No to jest twój drugi kierunek, przestań oszukiwać ludzi.
Jezus, nie. Nic oprócz świeczki nie kupiłam, niestety. To chociaż z niej skorzystam, będzie ładny cynamonowy zapach. I jeszcze jedna.
I jeszcze jedna. I z takim ładnie świecącym pokojem mogę zabrać się do najpierw jedzenia, a potem montowania tego vlogmasa, więc dziękuję za te ostatnie dwa dni i widzimy się już w kolejnym.